Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym Ogólnopolskim Festiwalu Zielarstwa oraz 18. Dniach Łagowa i Honorowego Krwiodawstwa.
Szanowni Państwo, stało się już tradycją, że kiedy obchodzimy Dni Łagowa, to w tym dniu także obchodzimy honorowe krwiodawstwo. Ta zaszczytna idea, jak wspomniał już pan wójt, została zapoczątkowana 18 lat temu, gdy ówczesnym proboszczem parafii w Łagowie był ksiądz Franciszek Rela.
Chińskie przysłowie mówi, nawet najdłuższą podróż trzeba zacząć od pierwszego kroku. To jest właśnie nasz pierwszy krok. To nasz debiut. Nasza propozycja programowa corocznych spotkań łączących rozproszone środowisko miłośników zielarstwa.
Anioł stworzył teścia, a diabeł teściową. O cholera, anioł stworzył teścia, a diabeł teściową.
Michalczyk, reprezentujemy Gminny Zespół Szkół w Łagowie. Tutaj są ze mną uczniowie ze szkoły podstawowej i z gimnazjum. Reprezentują wolontariat. Zbieramy pieniążki na naszego ucznia i kolegę na platformę, ponieważ jest to uczeń niepełnosprawny jeżdżący na wózku. Chcemy dla niego przyłożyć się chociaż odrobinę do zbudowania platformy w domu, w którym mieszka.
Uniwersytetem Trzeciego Wieku w Łagowie. Nasze stowarzyszenie powstało ponad rok temu. Działamy, skupiamy wszystkie panie 50+. Mamy ambitne cele, rozruszać troszkę właśnie osoby odchodzące na emeryturę. Mamy ciekawe wykłady, mamy zajęcia ruchowe, chodzimy z kijkami, ćwiczymy na sali gimnastycznej i także zwiedzamy Kielecczyznę.
Tak niewiele trzeba nam, żeby bawić się do łez. Kolorowe oczy ścian, reflektorów deszcz.
Jak wypije, to sałata, jak wypije, to sałatam, ale górą będę latał, ale górą będę latał.
Jesteśmy z Pińczowa, to jest firma Naturbit, to jest producent herbat owocowo-ziołowych i ziół jednoskładnikowych. Mamy swoje pola, uprawiamy zioła również u siebie. Konfekcjonujemy, suszymy.
Tutaj z prawej strony, tak.
Ratowniczki.
Jesteśmy z Woli Łagowskiej. Dzisiaj przygotowaliśmy ciasto, przepiękne jak widać. Mamy również pyszne naleweczki, pierożki, które już nam się niestety skończyły. Smalczyk domowej roboty, ogóreczki małosolne.
Na świecie barwny kwiecień idzie przez park, a wieczór taki uroczy. Kwiaty od mego chłopca to lędowak, ale na inne czekam dar. Miłość jak wino uderza do głów, niesie nam życie bez troski, bez wad. Wchodzi do serca jak noc po złym dniu, żeby odmienić nam świat.
I została ostatnia główna nagroda, nie wiem, czy tutaj widać w rogu sceny piękny, czarny rower górski, uniwersalny dla kobiet, dla mężczyzn, do przemierzania pięknej gminy Łagów. Teraz która z dziewczynek wylosuje? No to chodź. No to chodź. Proszę Państwa, uwaga, napięcie rośnie. Do mikrofonu powiedz.
Został wylosowany numer 22.
22.
Piotr Śliwiński z Łagowa otrzymuje główną nagrodę dzisiejszej loterii.
Brawo.
Zapraszamy pana Piotra Śliwińskiego. Chyba syn, tak? Tata pojechał, tłumaczy się. Myślę, że synowi powinniśmy tą nagrodę przekazać. Bardzo serdecznie dziękujemy. Podziękuj tacie za ofiarność, za oddaną krew dzisiaj.
Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiące róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Dziś sobota, a ja w domu siedzę sam.
Różne myśli w mojej głowie ciągle mam. Auto nawala, co ja biedny zrobię? Brak mi pomysłu, jak ja poradzę sobie. Wiem, wiem, zaproszę cię na bal. Wiem, wiem, to miłości gra. Będziemy tańczyć, nim świateł blask zniknie w nas. Będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece. Dzisiaj mi nie powiesz nie, będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece całą noc. Będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece. Dzisiaj mi nie powiesz nie, będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece całą noc.
Rączki w górę!
Będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece. Dzisiaj mi nie powiesz nie, będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece całą noc. Będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece. Dzisiaj mi nie powiesz nie, będziemy bawić się, będziemy bujać się, będziemy tańczyć w dyskotece całą noc.
Hej, Łagów, jak się bawicie?
Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, pewnie jesteś zakochana. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, dzisiaj skradnę najpiękniejsze oczy twe. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, pewnie jesteś zakochana. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, dzisiaj skradnę najpiękniejsze oczy twe.
Rączki w górę! Wysoko, klaszczemy!
Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, pewnie jesteś zakochana. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, dzisiaj skradnę najpiękniejsze oczy twe. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, pewnie jesteś zakochana. Na sali widzę, tańczysz sama, o, o, dzisiaj skradnę najpiękniejsze oczy twe.
I w górę, w górę, w górę!